Witajcie. Dzisiaj w ogóle chciałbym kogoś przedstawić. Nowego dzisiaj bohatera, który będzie się na stałe, mi się wydaje, pojawiał. Jest to wok Zygfryd, więc jest to wok z stali węglowej. Już wykonałem na nim pierwszą warstwę jakby tego, wiecie, zahartowania olejem. No i kompletnie nie umiem na nim smażyć, ale mi się wydaje, że z każdym... Aha, jeszcze światło, tylko poczekaj, Zygfryd. Mam nadzieję, że z każdym smażeniem będę coraz lepszy i dzisiaj właśnie wykonamy takie proste danie. To jest danie z Japonii, nazywa się omurice, czyli to jest połączenie omlet i rice, czyli będzie smażony ryż, taki prosty smażony ryż, jakby z ketchupem w ogóle, coś ciekawe, zawinięty w omlet. Więc w sumie, jak widzicie, mam to wszystko mm, przygotowane, całe to mise en place. No, w sumie tutaj używam w ogóle nawet mirepoix, czyli jakby selera, yy, cebuli i yy, marchewki. Tutaj mam taką potężną łyżkę keczupu z potężną łyżką sosu sojowego i dwa ząbki małe czosnku. No ryż, no w sumie to widzicie, wszystko będzie się wyjaśniało w trakcie i jak, jak chcecie smażyć na woku, bardzo ważne, żeby wszystko przygotować przed tym, więc ja sobie jedyne co jeszcze zrobię, to mm, rozbiję moje jajka. Hops, hops. I ubijemy nasze jajka, żeby po prostu później, znaczy powiem tak, jak widzicie, mam tu dwie patelnie i na jednej zrobimy jajka, na jednej zrobimy cały ryż, bo yy, wydaje mi się, że to by było trochę takie bez sensu logistycznie, żeby robić to na jednej. Dobra, i to sobie na razie pójdzie. Ja biorę moje pałeczki, ubijam. Omletem zajmiemy się później, najpierw zajmiemy się ryżem. Czekajcie, okej, dobra. Hops, hops. Dobra, wydaje mi się, że jest gotowe. Jeszcze tylko przyprawię solą przed, żeby później już się nie martwić tym, i czarnym pieprzem. Jeżeli chcecie, żeby był ładny, taki nieskazitelny, to możecie użyć białego pieprzu albo w ogóle zrezygnować z pieprzu. No jednak sól zalecam. Ostatnio się dowiedziałem w ogóle, że sól ma jakby mm, taki typowo jakby aż chemiczny mm, wpływ na to, że czujemy smak lepiej w ogóle, że, że ona jakby otwiera jakieś tam nasze mm, receptory smakowe z tego, co słyszałem, ale tak słyszałem, nie wiem, nie będę mówił, że to jest zapewnik i nagrzewamy naszego woka już.
I lecimy z tematem. Nie przygotowałem sobie nic do picia, więc um, no będzie mi trochę ciężko. W ogóle to danie jest dla mnie takie dziwne, bo jakby pracy jest za dużo na śniadanie, ale składniki są jakby śniadaniowe dla nas. I mi się wydaje, że to jest idealna definicja brunchu. Nie wiem, jak popularne są u nas brunche, ale mi się wydaje, że to jest takie idealne danie na brunch po prostu, czyli jak widzicie, no nie wiem, no, no, no takie coś, tak samo jakby takie jakieś mm, pancake'i, coś takiego, nie wiem, to jest typowo śniadaniowe, ale nie wiem, właśnie brunch to jakiś taki dziwny wynalazek, mi się wydaje, Bra- ludzi z branży korporacyjnej. Yy, no ale mi się wydaje, że to jest takie typowo danie jak brunch, no bo kurde. Właśnie typowo idealne danie pod brunch. Ok, jak widzicie, mój wok już nawet się dymi, więc dodam trochę oleju. Mojego szalotkowego oleju, mam jeszcze go. Na pewno będę go miał jeszcze długo. I nadaje się idealnie do smażenia tego. Dobra, i rozprowadzamy go. Hops. No i pierwsze co idą nasze warzywa, czyli w sumie fajne jest w woku to, że jakby, i to też jest jakby ciężkie z jednej strony, przynajmniej w takim woku, jakiego ja używam. Jeżeli macie nieprzywieralny wok, to jest już trochę inna sytuacja, ale jeżeli macie takiego woka właśnie albo żeliwnego, albo z stali węglowej, to chodzi właśnie o to, że się go jakby, nie wiem jak to nazwać po polsku, mówi się po angielsku seasoning, czyli nie wiem, jakby hmm, cały czas mu się nadaje jakby tą warstwę takiej malutkiej, malutką warstwę oleju, tak? I to po prostu tworzy po pierwsze, że on jest bardziej, mm, bardziej, bardziej nieprzywieralny, a po drugie, że, że ma po prostu cały czas smak y, poprzednich potraw, jakby wiecie. Więc to jest w sumie naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Nie używa się do tego detergentu do mycia takiego woka, a sama jakby jest coś takiego, co się nazywa wok hei w filozofii kuchni chińskiej. To jest właśnie ten smak woka. On jest oprócz tego właśnie, że bo jak wiemy, to na woku smażymy na wysokim ogniu. To jest też właśnie spowodowany tym, tym właśnie zbieraniem te, przez smaku przez tego woka, tak? Więc w sumie nasze warzywa w ogóle się zeszkliły, to wszystko szybko się tu dzieje. Więc mi się wydaje, że możemy dodać już nasz ryż. Hops. I to jest stary ryż ogółem. Najlepiej używać, najlepiej używać właśnie starego ryżu. Ze świeżym też wyjdzie, po prostu chodzi to takie bardziej, że będzie jakby trochę, mm, trochę inna jakby tekstura. Może być bardziej jakiś zlepiony, ten będzie bardziej sypki po prostu, bo te ziarna wysychają. Powiedzmy przez noc, czy tam po iluś godzinach. To zwykle jest robione właśnie z ryżem, który po prostu został po jakimś tam daniu.
Jak widzicie, o Jezus, no trochę lata, to, to nie ma się co przejmować. Tak jak widzicie, no zobaczymy, może jeszcze na innych filmikach będzie widać ten progres mój smażenia na woku. Może też wok, aha, nie wiem, czy go przedstawiłem, mi się wydaje, że przedstawiłem, ale to jest Zygfryd. Więc mam nadzieję, że wok Zygfryd mi też w tym pomoże. I dodam jeszcze odrobinę oleju, tak żeby trochę zebrać te boki. Celowałem sobie na, na łyżkę, trochę tak średnio to wyszło. I teraz tą łyżką spróbuję rozprowadzić ten olej. Dobra. W sumie gdy nasz ryż złapał już temperaturę, jest lekko podsmażony z, z, z warzywami, mi się wydaje, że nie pozostaje nam nic innego jak dodać nasz sos. Więc ja go rozłożę po prostu na dnie patelni i będę starał się ten sos, na pewno najpierw mi poleci sos sojowy i będę starał się dawać go na ścianki. Zmniejszę sobie płomień teraz i... O, widzicie, słyszeliście? To było dlatego, bo dawałem ten, mm, ten sos na ścianki. No i jeszcze tylko muszę zgarnąć tą łyżkę keczupu i czosnek. Teraz w sumie smażymy i mieszamy aż do wymieszania składników i praktycznie nasz, nasz ryż do omurice jest właśnie mm, gotowy. W ogóle bardzo ciekawe są te dania właśnie, one to się nazywa jakoś, ale to są dania kuchni japońskiej, które są z połączenia jakby kuchni az-, tej typowo japońskiej z, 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 z kuchnią europejską, tak? Więc to oni tam naprawdę ciekawe nie, niektóre rzeczy tworzą. No jedną z nich jest właśnie na przykład omurice. Okej. Mi się wydaje, że nawet zrobiłem za dużo tego ryżu jak na jedną porcję. Okej. No i w sumie nasz omurice jest praktycznie gotowy. W sensie omurice, ryż do omurice jest gotowy. Więc ja odłożę szybko woka, ostrożnie, żebyśmy go nie uderzyli. No i wracamy szybciutko do naszego, do naszego omleta. Czyli jeszcze raz przemieszam szybko jajka. Ja mam jeszcze dalej to masło w ogóle czosnkowo, czosnkowe, nie czosnkowo, którego użyję do usmażenia mojego omleta. Oczywiście możecie użyć zwykłego masła, oleju, czego tam lubicie. No i w sumie tak. Wydawało mi się nawet, że zajmie mi to więcej czasu. Aha, tu mam jeszcze moją dzielną szpatułę do jajek. I jeszcze wezmę sobie pszkły talerz. Hop. Dobra. I teraz już mamy wszystko, żeby, żeby ukończyć nasze danie. Jedyne, co mi się wydaje bardzo takie tricky tutaj, to jest właśnie ułożenie tego omleta tak, żeby był, żeby ładnie wyglądał. Był kiedyś taki bardzo popularny filmik, gdzie taki szef kuchni z Japonii robił takiego omleta, który był na współ jakby surowy w takim francuskim stylu i on go rozcinał i się rozchodził na boki.
Nie wiem, czy kiedyś bym taki zrobił. W sensie jest to takie, no mówię, to jest dość ciężka sprawa. On, on to naprawdę osiągnął typowo do perfekcji, żeby zrobić ten omlet, ten omurice w ogóle. Ale taki też jest w porządku, więc... I też widziałem, że są różne metody jakby jak układać tego omleta, bo możecie to zrobić na patelni i ja spróbuję tak zrobić. Albo możecie spróbować, yy, tylko dodam jajka. Dodać najpierw ryż na talerz i potem dodać yy, omlet do niego. I teraz tak jak, tak jak yy, zawsze jak ja robię omlet, to właśnie najpierw zawsze troszeczkę mieszam. Mieszam moje mm, jajka i staram się je też troszeczkę mm, tymi pałeczkami rozprowadzić po prostu po, po całej patelni, żeby, bo widzicie, mam trochę małą patelnię, ale jest nieprzywieralna. Ważniejsze jest to, żeby była nieprzywieralna niż duża. Przecież na dużej na pewno by się te jajka lepiej rozkładały. Ok, więc jak widzicie, zbudowałem fakturę na moich jajkach. I ja jeszcze zrobię coś bardzo naughty, ale, ale dodam trochę sera, nie? Mi się wydaje, że to nie jest, że to jest coś wspaniałego, że dodam trochę tartego sera. Bo w końcu, hej, jajka, ser. To jest w ogóle idealne, mi się wydaje, danie na kaca. No pomyślcie o tym. Tylko że troszeczkę dużo roboty i może być skomplikowane robić omleta na kacu, ale wydaje mi się, że jest to dobre danie na kaca. No i teraz przy użyciu naszego, naszej łyżeczki nałożę trochę ryżu do jednej strony. Czyli nałożę go z jednej strony. No i na pewno zrobiłem za dużo ryżu, ale postaram się, żeby to wyglądało ładnie, a resztę ryżu zjem później. Ok, wydaje mi się, że taka porcja jest ok. No i w sumie teraz nic nie zostało, jak przełożyć go na nasz, nasz talerz. Hop, czekajcie. Ja tu mam jeszcze szczypiorek w ogóle, którym chciałem ładnie udekoro- udekorować moje danie. Hop. I teraz chcę zrobić coś bardzo głupiego. Chcę go obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Zobaczymy, czy się uda. E, powiem wam, że nawet się udało, tylko, tylko widzicie, że tu jakaś taka półka powstała. Możemy go uformować na przykład przy użyciu albo tak, albo też widziałem, że niekiedy albo przy użyciu bambusowych mat, albo przy użyciu ręcznika go formują po prostu. Czekajcie, spróbujemy tą półkę zlikwidować. Hmm. Mi się wydaje, że to, ta półka już jest integralną częścią tego omleta, więc będzie ciężko. Ale okej, wygląda to tak. Ja jeszcze sobie szybko pokroję y, szczypiorek.
Hops, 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 hops. Hops, hops. Dobra, już pokroję cały, bo już niedużo, niewiele zostało. Ok, mamy pokrojony nasz szczypiorek i ja mam coś takiego, w ogóle kupiłem to w Actionie, jest jakby zero, zero, sos zero o smaku curry ketchup, a jako że ketchup jest w środku, curry ketchup na górze też mi się wydaje, że będzie się nadawał. I zrobimy taki szybki zygzaczek. Hop, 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 hop. No i przesuniemy to jeszcze szczypiorkiem po górze. I nasz omurice jest gotowy. No nie no, wydaje mi się, że zrobiłem jakiegoś potwora. Stworzyłem potwora, ale jestem trochę nawet z tego dumny. Więc tak wygląda mój omurice. Mam nadzieję, że sobie coś takiego zrobicie, bo jak widzieliście, nie jest to zbyt trudne. Mam nadzieję, że Zygfryd Wam się podobał i bo będzie już na stałe w tym programie, stałym gościem. No i cóż, pozdrowionka i smacznego. Na razie.